Skoro już załatwiłeś swoje sprawy, czas się odwdzięczyć.
Radovid nie lubi czekać, co?
Nie lubi. Pójdziesz z nami. Okręt jego królewskiej mości Oxenfurt Tretogor, perła redańskiej floty. Dzisiaj już wycofany ze służby.
Ładny statek.
Zanim wprowadzę cię na pokład, zostawisz tutaj broń. Za mną. Ten okręt został ufundowany z darów szlachcianek. Panie z najznamienitszych rodów oddały swoją biżuterię.
W spontanicznym akcie patriotyzmu?
Włóczęga bez domu nie zrozumie, czym jest miłość do ojczyzny.
Jesteś.
Czego ode mnie oczekujesz, królu?
Nigdy nie lubiłeś owijania w bawełnę. Chcę, żebyś znalazł dla mnie Filippę Eilhart. Swego czasu kazałem wyłupić jej oczy, ale ślepota zdaje się jej nie przeszkadzać. Moi łowcy wykryli, że pani Eilhart przebywa w ukryciu na wschód od Oxenfurtu. Wejście do schronienia obłożyła czarami, więc dostanie się do środka jest problematyczne. Wierzę, że tobie się uda. Przyprowadź mi ją. Żywą.
Filippa Eilhart. Czego ona tu szuka?
Podejrzewam, że próbuje dotrzeć do dawnych przyjaciółek i odbudować lożę. Być może chce się na mnie zemścić. Pani Eilhart jest bardzo wytrwała. Czasami wspominam lekcje, których mi udzielała, gdy byłem dzieckiem. Pamiętam jej nauki. Pamiętam kary, które wymierzała. W swoim okrucieństwie zawsze była subtelna i cierpliwa. Wyłupiłem jej oczy, ale nadal jest bardzo niebezpieczna, więc miej się na baczności.
Skoro Filippa ukrywa się korzystając z magii, powinieneś posłać za nią czarodziejów.
<laughs> Na czarodziejów nie mam co liczyć. Po wydarzeniach w Loc Muinne nasze drogi się rozeszły.
Może dlatego, że zebrałeś ich w jednym miejscu i kazałeś wymordować.
Zapominasz o kontekście. Zebrali się tam, bo chcieli wskrzesić kapitułę, którą kiedyś sami zniszczyli. Ja byłem otwarty, inni władcy też, dopóki pewien wiedźmin nie przyniósł wieści, że za morderstwami królów stoi loża. Czarodzieje okazali się zdrajcami, a wiedźmin okazał się dobry w tropieniu zdrajców. Udaj się w góry i przyprowadź do mnie Filippę Eilhart.
Redania. Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Masz tu swoją broń.
Dziękuję.
W życiu nie widziałem lepszej stali. Musi być niezawodna.
To zawsze kwestia ręki, nie stali.